Gosiu, ukradli telewizor!
Co ty mówisz? Nie...
Spokojnie, to tylko sytuacja hipotetyczna.
Straszysz mnie tylko.
Witajcie na kanale 360 Księgowość. Dzisiaj opowiemy Wam o hipotetycznej sytuacji, która może się zdarzyć. Oczywiście nikomu tego nie życzymy i oby to się nie wydarzyło, ale co w sytuacji, kiedy zdarzy się jakaś kradzież, no na przykład telewizora czy jakiegoś innego sprzętu w naszej firmie.
No przede wszystkim w księgach musi się wszystko zgadzać, więc jeżeli mamy jakikolwiek sprzęt zakupiony, to najprawdopodobniej jest to środek trwały, czy to w pełni zamortyzowany, czy też częściowo zamortyzowany. Więc na pewno taka ewidencja istnieje, więc musimy po prostu spisać z ewidencji taki właśnie skradziony towar. Przede wszystkim no, musimy to zrobić w księgach poprawnie, bazując na protokole likwidacji.
A jak to w naszym programie zrobić? W którym miejscu? Gdzie tego szukać?
W naszym programie jest to bardzo proste, bo jeżeli mamy dodany środek trwały i robimy amortyzację, to w tym momencie przechodzimy sobie do środki trwałe likwidacja, wybieramy odpowiedni środek trwały, zapisujemy i to jest tak naprawdę wszystko, co należy zrobić, ze względu na to, że system po prostu już sam w tle dokonuje odpowiednich księgowań, wyksięgowujących, czy to w koszty, czy to zdejmujących z ewidencji i już mamy sprawę załatwioną, więc tak naprawdę zajmuje nam to dosłownie 3 sekundy.
Czy jest coś, o czym jeszcze powinniśmy pamiętać?
Tak, kupić lepsze zamki.
To na pewno. Pamiętajcie o tym, że to też są istotne elementy w firmie. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania związane z tym tematem, to oczywiście serdecznie Was zapraszamy. Jest dział pomoc i widzimy się na kolejnych filmikach.
Do zobaczenia.